Cześć kochani, dzisiejszy vlog będzie taki luźny I to będzie coś na zasadzie, jak mam kar vlogi, to dziś będzie Airport Vlog. Właśnie wracam do Polski, Francji i tak sobie przypomniałam o moich śmiesznych sytuacjach z lotnic, które miałam do tej pory i chciałabym wam o nich opowiedzieć. No i może przestrzec wam, was przed czymś. W ogóle mam chrypę i chyba jestem trochę przeziębiona, bo w pależu nie dosypialiśmy, mało spaliśmy. Późno jedliśmy, długo imprezowaliśmy i wiecie, było dużo nagrań, dużo pracy, dużo zamieszania. Aaa, padam, także będę w domu odpoczywać. Czekajcie, zejdę do słońca, żebyście mnie widzieli. Zobaczcie, jaki duży terminal. Czy to jest lepiej? No, trochę lepiej. Słuchajcie, powiem Wam o dwóch e, historiach, jakie miałam na lotniskach, o dwóch takich zabawnych historiach. Jedna was może wiele nauczyć, w sumie dwie was mogą wiele nauczyć. Pierwsza historia to był lot do Gdańska, w zasadzie kiedy wracałam z Gdańska do Warszawy i leciałam z lotniska imienia Wałęsy, bardzo piękne lotnisko w Gdańsku. Pierwszy raz na nim byłam i ono było wtedy w miarę nowe. No i byłam z koleżanką, oddałyśmy bagaże, prześwietliłyśmy sobie torby, wyszłyśmy na terminal, i piłyśmy sobie kawę, coś tam jadłyśmy i czekałyśmy na nasz lot, nawet miałyśmy trochę czasu do tego lotu. Pojawiło się, że mamy iść do naszego gate'u i już sobie wsiadać do samolotu. No i idę sobie w kolejce, jak to czeka cała kolejka jakby już, żeby wejść do samolotu. Tak jak tu. Tak, do samolotu. Czekam sobie w tej kolejce, pokazałam dowód, ale nie miałam karty pokładowej, zaczęłam jej wszędzie szukać, słuchajcie, wpadłam w taką panikę, zaczęłam biegać po prostu w boku, szukać po wszystkich torbach, pytać koleżanki, koleżanka mi pomaga, pobiegłyśmy do łazienki, bo myślałyśmy, że w łazience się zgubiło, nie mogłam tego znaleźć, słuchajcie, wpadłam w taką panikę, a oczywiście wszyscy już zaczęli wchodzić do samolotu i myślałam, wiecie, pierwszy raz w życiu miałam coś takiego, że nie odlecę, że co to będzie. I wyobraźcie sobie, co się stało, pobiegłam do miejsca... Bo już naprawdę myślałam, że mi gdzieś wypadło przed wejściem na lotnisko, czy coś. Pobiegłam do miejsca, gdzie prześwietlali nam torby, i mówię babce, co się stało. A ona mówi: Wiesz co? wiem, co się stało z twoją kartą. Nasza maszyna do prześwietlania torb ją wciągnęła. Nigdy o czymś takim nie słyszałam, żeby maszyna do prześwietlania, tam gdzie ws wsadzamy nasze torby, które jadą jakby po, e, po taśmie, że, że ta maszyna mogła wciągnąć. A ona powiedziała: że Tam jest dosyć ciśnienie, czy nawiew, czy coś takiego. Czuję ten film, bo jest lotniskowy klimat, co chwila się ktoś odzywa z megafonu. No i słuchajcie, z tą maszyną pani zaczęła, jakby zdjęła, taki, zdjęła taką metalową część z tej maszyny i mój bilet tamten wypał, cały ten boarding pass. Słuchajcie, w życiu czegoś takiego nie widziałam, uważajcie na to, nigdy nie wrzucajcie swojego boarding pasu, swojego biletu, a nawet dokumentu. Tam, tak luzem, cztery gdzie wkładacie swoje bagaże. To, to była moja nauczka, także moja pierwsza rada. Słuchajcie, uwierzycie, że padła mi karta, musiałam przyjść po drugą. Ok, droga, historia brzmi tak, leciałam, tak jak Wam zaczęłam, leciliśmy do Niemiec i leciałam z Szusz i z kilkoma dziewczynami do, do, nie pamiętam już do którego miasta w Niemczech, czy do Berlina, czy już nie pamiętam. Przesiadaliśmy się w każdym razie do Hamburga. I wyobraźcie sobie, że nasz lot z Warszawy był opóźniony do Niemiec i musiałyśmy na, chyba, nie, do Frankfurtu, przepraszam, do wiem, że było do Frankfurtu i w, na lotnisku we Frankfurcie musiałyśmy biec do, do samolotu i niestety nasze bagaże nie zdążyły. No i co się stało? To yy, po prostu zostałyśmy bez bagaży, wylądowałyśmy w Hamburgu, wychodzimy i po raz pierwszy mi się zdarzyło, że wychodzę. A bagaże w ogóle nie wyjeżdżają i byłam tak przerażona, słuchajcie. No nie wiedziałam, co mam zrobić. Ale stwierdziłyśmy, że obrócimy całą sytuację w żart i ponieważ było nas kilka. Dziewczyny w ogóle niektóre zaczęły płakać i panikować. Ja mówię spokojnie, pójdziemy sobie. Wiecie, jest punkt e, taki, gdzie zgłasza się zaginiony bagaż i tyle. My no poszłyśmy, wytłumaczyłyśmy po angielsku. Pani nas pytała, jak, jak wyglądał nasz bagaż, opisywałyśmy go i tak dalej. I powiedziała, że jak tylko będzie kolejny lot, e, że to jest normalne, że to się zdarza przy opóźnionych lotach. Że jak będzie kolejny lot, to po prostu nam dowiozło to do hotelu. Ale cały sen, cał, całe sedno sprawy jest takie, że my tam leciałyśmy też na ważny event, na ważne wydarzenie e, i miałyśmy zaplanowaną elegancką w bardzo dobrej restauracji, w bardzo dobrej restauracji i miałyśmy zaplanowane wyjście wieczorem do klubu. No i możecie sobie wyobrazić, jak my leciałyśmy. Leciałyśmy prawie bez makijażu, leciałyśmy w dresach, tak jak ja dziś, no bez rewelacji, czyli jakieś dresy, jakieś leggings, jakieś bluzy i w taki sposób byłyśmy ubrane i yy, nie miałyśmy przy sobie żadnych kosmetyków, nic do makijażu za bardzo, wiesz, może jakiś puder, yy. Nawet szczotki do włosów nie miałam. No bo wiecie, no po prostu miałam bagaż podręczny, dokumenty, telefon i tak dalej. No i miałyśmy aparaty, natomiast nie miałyśmy w ogóle żadnych, żadnych ciuchów. Było tak śmiesznie. Stwierdziłyśmy, że obrócimy całą sytuację w żart, jeżeli nie będziemy się tym przejmować, i że po prostu pójdziemy do tego, do tej restauracji w tych dresach, które mamy na sobie. Wiem, że to może był obcych i tak dalej, cała grupa nasza taka była, i stwierdziłyśmy, że idziemy i tak. Akurat ta firma, z którą poleciłyśmy, zapewnili nam na szczęście rzeczy do kąpieli, jakieś szybko kupili nam szczyteczki, pasty, żebyśmy miały cokolwiek. I wyobraźcie sobie, że to wszystko dotarło do hotelu, ale dopiero późnym wieczorem. Tak, ale do restauracji faktycznie poszłyśmy ubrane, tak jak z lotniska, I no i trudno co zrobić po prostu w takiej sytuacji. Także taki jest morał historii, że nie ma się co przejmować rzeczami, na które nie macie wpływu, ale zawsze możecie zapobiec temu, na przykład pakując się troszeczkę lepiej w bagaż podręczny, Zabrać kilka rzeczy takich osobistych, ewentualnie coś na zmianę, w razie gdyby bagaż miał się zgubić. Wiadomo, przy takich lotach bezpośrednich raczej nie zdarza się, żeby się gubił, ale kiedy macie loty przysiedkowe, czasami samoloty są opóźnione, nie zdążą przepakować tego, nie dojedzie i później macie duży, duży problem. Także taka moja mała rada, żeby zawsze się zapakować. Ten bagaż podręczny tak wiecie w pigułce, tak jakbyście mieli zgubić ewentualnie wasz bagaż. Mój tata zawsze mówi, że o ile macie przy sobie kartę, czy jakieś pieniądze, zawsze możecie sobie coś na co dokupić, ale no wiadomo, że szczoteczkę czy coś można, ale już nie całe ciuchy, tak jak my wtedy miałyśmy, także mam nadzieję, że moje dwie historie samolotowe wam się podobały, takie dwie wpadki jeżeli chcecie słyszeć więcej takich historii, to dajcie mi znać, mam ich bardzo, bardzo dużo mogę wam trochę poopowiadać, jak sobie poradziłam i tak dalej, to były takie moje wpadki lotniskowe, z lotniska prosto wam nagrywam z Paryża, właśnie będę wsiadać właśnie do mojego samolotu. Także kochani, ja już wracam, wracam też do regularnego nagrywania, bo przez ten tydzień miałam, były tylko dwa filmy, bo w hotelu miałam bardzo, ale to bardzo wolne Wi-Fi. E, nie dałoby rady nic po prostu załadować, a filmy są dosyć duże, więc niestety nic dla Was nie miałam, ale obiecuję, że w przyszłym tygodniu się poprawię i będzie tych filmów już o wiele, wiele więcej wracam z testami i tak dalej, i tak dalej. Także zostawcie mi kciuka do góry, no i widzimy się w kolejnym filmie, pa pa!